Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na porównanie dwóch urządzeń z takiej średniej półki cenowej, czyli Huawei P osiem Lite oraz Samsung Galaxy J pięć. Zacznijmy od obudowy i wyglądu samych urządzeń. Obydwa urządzenia mają pięciocalowe wyświetlacze. Jeśli chodzi o ich rozmiar, no to jest tutaj bardzo podobnie, jedynie no Samsung ma bardziej tutaj zaokrąglone krawędzie, ale wielkościowo no jest niemal identycznie. Może minimalnie J pięć jest większa, ale no nie są to jakieś tutaj duże różnice. Jeśli chodzi o materiały, które użyto w tych smartfonach, no to w obydwu przypadkach jest to tworzywo sztuczne. Z tym, że tak, tutaj w Samsungu mamy całkowicie pokrywę z tworzywa sztucznego, którą możemy zdjąć. Niestety, jak widzicie, pojawiają się tutaj rysy, tak samo telefon się mocno palcuje. Tutaj natomiast mamy takie tworzywo, które ma taką teksturę ciekawą, bo są tutaj paski w poprzek telefonu i moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie i maskuje to tak troszeczkę rysy. No niestety odciski palców i tak się pojawiają. P osiem Lite jeszcze od góry mamy tutaj wstawkę taką ze szkła i umieszczono tutaj aparat trzynastomegapikselowy i diodę L E D. W przypadku Galaxy J pięć też mamy trzynastomegapikselowy aparat wraz z diodą L E D i tutaj jeszcze umieszczono głośnik. W obydwu przypadkach mamy jeszcze na tyle logo producenta. Od dołu natomiast umieszczono, e, w obydwu przypadkach złącza micro U S B. W przypadku Samsunga mamy jeszcze złącze słuchawkowe i mikrofon. Tutaj też jest umieszczony jeden mikrofon, a drugi to jest głośnik. Niestety nie są to głośniki stereo, o czym warto powiedzieć. Tak jak już mówiłem, głośnik w J pięć jest na tyle, więc no tutaj jest taka różnica. Na prawych krawędziach mamy w P osiem Lite przyciski głośności, klawisz zasilania oraz dwie tacki, jedną na karty nano SIM, a drugą na S D lub SIM, bo tutaj możemy mieć albo dual SIM, albo jeden SIM plus karta S D, a w przypadku Galaxy J pięć mamy tylko klawisz zasilania. Od góry umieszczono w P osiem Lite złącze słuchawkowe oraz mikrofon, a na Galaxy J pięć mamy tylko naklejkę o tym, że mamy tutaj, e, cztery G L T E moduł. No i tak, jeszcze została tutaj nam lewa krawędź i w przypadku P osiem Lite nie znajdziemy tutaj żadnych dodatków, a w przypadku Samsunga są tutaj klawisze głośności. Zarówno w P osiem Lite, jak i w Galaxy J pięć Mamy tutaj tworzywo sztuczne na bokach urządzenia, które przypominają metal, ale ni-, niestety jest to tylko i wyłącznie tworzywo sztuczne, o czym warto pamiętać. Na przodzie obu urządzeń, tak jak już mówiłem, mamy pięciocalowe wyświetlacze. W przypadku, e, Samsunga jest to matryca AMOLED, a tutaj mamy zwykły wyświetlacz L C D. No i tak, no, są one tutaj takiej samej rozdzielczości, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, no a oprócz nich co jeszcze mamy tutaj? W przypadku Samsunga jest tutaj dioda L E D doświetlająca aparat przedni, który jest tutaj matrycy pięciu megapikseli, tak samo jak w P osiem Lite. Oprócz tego mamy zestaw podstawowych czujników, głośnik do rozmów i jeszcze u Samsunga jest logo producenta. Pod ekranem natomiast w P osiem Lite znajdziemy tylko napis Huawei, a w przypadku Samsunga mamy dwa klawisze dotykowe, czyli wstecz i ostatnie aplikacje oraz fizyczny, lekko odstający klawisz Home. Uruchommy sobie nasze wyświetlacze i specjalnie ustawiłem tutaj w dwóch przypadkach taką samą tapetę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda tutaj odwzorowanie kolorów. W przypadku P osiem Lite kolory są troszeczkę jakby wyblakłe, a w przypadku Samsunga są one bardzo żywe, tak jak przystało na AMOLEDy. Nie ukrywajmy też, że jasność w przypadku Samsunga jest o wiele jaśniejsza. Natomiast tutaj warto powiedzieć o tym, że P osiem Lite ma czujnik światła, czego niestety zabrakło w przypadku Samsunga, czego totalnie nie potrafię zrozumieć. Mamy tutaj suwak na, e, pasku powiadomień. Tak samo jest to w P osiem Lite, aczkolwiek no tutaj możemy włączyć automatyczną jasność, a tutaj możemy tylko przełączyć, czy jest tryb na zewnątrz, czy nie. Moim zdaniem brak tutaj tego czujnika światła jest strasznym strzałem w kolano, bo po prostu taki czujnik myślę, że jest już całkowitym standardem. No nie ukrywajmy, te telefony kosztują siedemset złotych, ale no nie jest to tak mało, żeby zrezygnować z takiego, myślę, że podstawowego już, e, gadżetu, którym jest czujnik światła. Jednak to by bardzo ułatwiało, e, korzystanie ze smartfona. Jak już tak porównujemy ekrany, no to zobaczmy jeszcze, jak wyglądają niektóre zdjęcia, y, takie same zdjęcia na dwóch smartfonach. Galaxy J pięć jest w lewej ręce, P osiem Lite jest w mojej prawej ręce. No i tak, no tutaj pokażę Wam kilka przykładowych zdjęć na maksymalnej jasności. Jeśli chodzi o kąty widzenia, no to Samsung radzi sobie świetnie. No w przypadku, e, P osiem Lite, no to czasami troszeczkę kolory się załamują. No i przejdźmy sobie dalej.
Przejdźmy teraz do systemu. W przypadku P osiem Lite mamy tutaj system operacyjny Android pięć zero jeden Lollipop z nakładką M U I trzy jeden. Z tego co wiem, no to już jest tutaj planowana aktualizacja dla tego systemu, więc jak najbardziej można się spodziewać jej w najbliższym czasie. W przypadku Galaxy J pięć, no to mamy tutaj Androida pięć jeden jeden, również Lollipop. No i tak, jest tutaj TouchWiz, znany już z większości urządzeń Samsunga, ale raczej nie spodziewałbym się aktualizacji dla tego urządzenia. Co do nakładek samych, no to różnią się one trochę, a nawet powiedziałbym, że bardzo się różnią. Przede wszystkim tym, że w Samsungu mamy listę aplikacji. Tutaj tego niestety zabrakło i mamy wszystko porozrzucane po poszczególnych pulpitach. Warto też powiedzieć, że całość nakładki w Galaxy J pięć wygląda podobnie jak w, jak w zeszłorocznym flagowym Galaxy S sześć. W przypadku P osiem Lite, no to to jest M U I trzy jeden, tak samo jak w normalnym P osiem. Co do funkcjonalności, no to w obydwu przypadkach mamy kilka takich ciekawych rzeczy, których no niestety nie ma w przypadku drugiego urządzenia. Na przykład w P osiem Lite mamy możliwość uruchomienia małego ekranu, e, jako taki tryb jednoręcznego używania smartfona. W przypadku Samsunga niestety czegoś takiego nie ma. W przypadku Samsunga mamy natomiast możliwość uruchomienia aparatu po dwukrotnym kliknięciu klawisza Home. W P osiem Lite, gdy dwukrotnie klikniemy klawisz, y, ściszania, to od razu robi nam zdjęcie i mamy jeszcze tutaj licznik, w jak krótkim czasie zostało wykonane to zdjęcie. Tak więc naprawdę, jeżeli chcemy zrobić błyskawicznie jakieś zdjęcie, no to to o wiele szybciej wychodzi, bo tutaj musimy, y, dwa razy kliknąć Home i dopiero kliknąć wykonanie zdjęcia. No i to na pewno trwa dłużej niż dwukrotne kliknięcie samo, e, klawisza ściszania. Natomiast jeśli chodzi o ekran blokady może jeszcze, no to tutaj możemy wybudzić go w P osiem Lite przy dwukrotnym dotknięciu ekranu. Tutaj niestety takie coś nie działa, więc musimy kliknąć klawisz albo zasilania, albo klawisz Home. No i tutaj tak, w przypadku Samsunga no to mamy możliwość przejścia od razu do telefonu lub do aparatu. W przypadku P osiem Lite możemy przesunąć od dołu i mamy kilka podstawowych aplikacji. Dodatkowo możemy ustawić motyw, który pozwala na przełączanie, e, różnych tapet. Ja tutaj aktualnie mam tylko jedną tapetę, ale jest to możliwe. Tutaj mamy ustawienia motywów i tutaj jest, y, domyślny motyw, w którym tapeta również się zmienia. Jeśli chodzi o wydajność tych urządzeń przy codziennym użytkowaniu, no to myślę, że jest bardzo podobnie. Zarówno P osiem Lite, jak i Galaxy J pięć miewają tam od czasu do czasu jakieś lekkie przycinki, aczkolwiek nie mogę powiedzieć złego słowa o tych urządzeniach, ponieważ nie przycinają się one tak bardzo, jakbym myślał, że będą się po prostu przycinać. Bo nie ukrywajmy, są to telefony z takiej średniej półki cenowej, a jednak muszę powiedzieć, że działają bardzo przyzwoicie, co mnie na pewno zaskoczyło w jakiś sposób. W kwestii płynności jeszcze sprawdźmy, który telefon szybciej się uruchomi.
W tym samym momencie naciskam klawisz zasilania. No i teraz zobaczymy, który telefon po prostu będzie szybciej działał. No i Samsung już działa, a niestety P osiem Lite jeszcze troszeczkę się ładuje. No i dosłownie chwilę później możemy skorzystać z P osiem Lite. Przejdźmy teraz do stron internetowych i tutaj można na białym tle przede wszystkim zobaczyć, że no, tutaj ekran w Samsungu Galaxy J pięć jest bielszy, a tutaj ten, ta biel jest jakby troszeczkę, e, niebieskawa. Warto o tym powiedzieć. Otworzyłem specjalnie tutaj specyfikację tego urządzenia, żeby porównać ją również w ten sposób. No i tak, przede wszystkim procesor tutaj się różni, bo w przypadku Galaxy J pięć mamy procesor Snapdragon czterysta dziesięć, a w przypadku, e, P osiem Lite jest to procesor Kirin sześćset dwadzieścia. Dodatkowo w P osiem Lite mamy dwa giga RAM, a w Samsungu mamy półtora giga RAM. I jeszcze warto powiedzieć, że jest tutaj różnica w pamięci wbudowanej, no bo w P osiem Lite mamy szesnaście giga, a w J pięć niestety tylko osiem, co moim zdaniem jest okropną wadą tego urządzenia, ponieważ zainstalujemy tylko kilka aplikacji i już możemy mieć problemy z miejscem na naszym smartfonie. Przejdźmy może teraz do aparatu, no bo tutaj też jest kilka różnic. Przede wszystkim w aplikacji aparatu, bo tutaj poruszamy się prawo, lewo, przełączając, e, jakieś tryby różne. Dodatkowo tutaj w opcjach jest jeszcze kilka dodatkowych opcji. No i co? No tutaj mamy na przykład H D R, najlepsze zdjęcie, notatka audio, e, panorama, ostrość na wszystko, znak wodny. Dodatkowo jest kilka filtrów. W przypadku Galaxy J pięć tych trybów jest troszeczkę mniej, bo jest tylko auto, profesjonalny, panorama, seria zdjęć, upiększanie twarzy, y, dźwięk i obraz oraz sport. W przypadku P osiem Lite również jest upiększanie twarzy, aczkolwiek, e, wystarczy po prostu przesunąć tutaj w bok. I tutaj mamy poziomy piękna, podobnie jak w Samsungu, więc tutaj nie ma co się na ten temat rozpowiadać. Co do jakości zdjęć, to myślę, że powinniście sami ocenić. Wrzucę tutaj kilka takich podstawowych zdjęć, ale myślę, że jest bardzo podobnie w przypadku P osiem Lite, jak i w Samsungu. Jedynie może ostrość jest troszeczkę jakby lepsza w przypadku P osiem Lite, no Samsung nie zawsze sobie z tym radzi. Przejdźmy teraz do aparatu frontowego. Tutaj jest taka różnica, że no prawdę mówiąc mamy tutaj w Samsungu możliwość uruchomienia diody L E D, dzięki której możemy wykonywać zdjęcia nawet w ciemności totalnej. Więc no to taka jest różnica. Co do jakości zdjęć, no to też tutaj nie zauważam jakichś większych różnic. No jedyne jeszcze co możecie teraz zobaczyć, no to proporcje ekranu. Tutaj są inne troszkę.
W przypadku Samsunga mamy tutaj jeszcze ważną rzecz, moim zdaniem, w aparacie, dzięki której możemy zmniejszać lub zwiększać jasność. Mamy tutaj taki suwak po prostu, dzięki któremu możemy po prostu ustawić, jak jasne będzie nasze zdjęcie. No moim zdaniem to jest naprawdę świetny bajer, który jednak się przydaje przy codziennym robieniu zdjęć. Nie omawiałem dokładnie systemu w tych urządzeniach, bo myślę, że to jest niepotrzebne. Zarówno P osiem Lite, jak i Galaxy J pięć recenzja jest już na kanale dostępna. Tutaj w kartach w rogu będzie ona udostępniona, więc jeśli jesteście zainteresowani, no to możecie tam kliknąć i tam wszystko jest dokładnie opisane. Została nam jeszcze, prawdę mówiąc, tylko chyba do omówienia bateria. W przypadku P osiem Lite jest ona dość przeciętna, ponieważ wytrzymuje około dwie, dwie i pół, maksymalnie no może trzy godziny na wyświetlaczu. W takim no tradycyjnym moim trybie, czyli Wi-Fi lub transmisja danych, Bluetooth oraz jasność na automatycznej jasności. W przypadku Samsunga Galaxy J pięć przy jasności powiedzmy na średniej jasności, no bo tutaj nie mamy automatycznej, plus do tego tak samo Wi-Fi lub L T E oraz Bluetooth, no to ten telefon wytrzymuje około czterech godzin na wyświetlaczu, więc jednak różnica jest moim zdaniem odczuwalna. Podsumowując, zarówno P osiem Lite, jak i J pięć ma jakieś swoje wady i zalety. Przede wszystkim porównując te dwa urządzenia trzeba brać pod uwagę to, że Samsung wytrzymuje dłużej na baterii, bo to jest cztery pięć godzin, a w przypadku P osiem Lite mamy tak około trzy godziny. Dodatkowo warto też powiedzieć, że Samsung ma o wiele lepszy wyświetlacz, a dodatkowo mamy tutaj moim zdaniem troszeczkę ładniejszą nakładkę. Dodatkowo warto pamiętać, że w Galaxy J pięć mamy na froncie diodę L E D, która doświetla nasze zdjęcia wykonywane aparatem przednim. I to myślę, że zasługuje na pochwałę, ponieważ na przykład w P osiem Lite już tego nie mamy. Jest jednak sporo rzeczy, które bardziej wpływają na korzyść P osiem Lite. Mamy na przykład tutaj więcej funkcji, chociażby dwukrotne stuknięcie w ekran, które wybudza go. Dodatkowo mamy tryb obsługi jedną ręką, czego nie ma na przykład w Samsungu. Moim zdaniem jest tutaj też o wiele lepsza obudowa, ponieważ jak mogliście zauważyć w Samsungu Galaxy J pięć mamy na klapce baterii już sporo jakichś tam wytarć, jakiś tam rysek, co nie wygląda zbyt dobrze. Dodatkowo mamy tutaj w P osiem Lite więcej pamięci RAM, bo jest dwa giga, a w J pięć mamy tylko półtora giga. Dodatkowo mamy więcej pamięci wbudowanej, bo tutaj jest szesnaście giga, a w J pięć mamy tylko osiem giga pamięci wbudowanej. Dodatkowo dla niektórych ważne może być to, że w P osiem Lite mamy dwa sloty na karty SIM, to znaczy jeden możemy zamienić też na kartę S D, ale jest taka opcja, że możemy korzystać z dwóch kart jednocześnie, czego na przykład w J pięć już nie ma. Dajcie znać w komentarzach, który telefon z tych dwóch byście wybrali, a może rozważalibyście inne propozycje w podobnej kategorii cenowej. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, do zostawienia łapki w górę oraz do obserwowania mnie na portalach społecznościowych. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!